Dzień dobry wszystkim. Zrobimy przeglądzik mały. Zobaczymy, nałożyłem cztery dni temu nadstawkę. Czy pszczółki coś nanosiły? Pszczoła Buckfast od pana Michała Lewandowskiego. Łagodna pszczółka. Troszeczkę je dymkiem traktujemy. O. No zobaczymy, czy jest nakrop. Teraz się zrobiło u nas cieplutko. Dzisiaj byłem na jeszcze jednej pasiece. Też zrobiłem przeglądy, także pszczółki nanosiły. A zobaczymy, jest nakrop. Ładnie. Pięknie. O, waży. Waży, waży. Zobaczmy drugą rameczkę. Trzeba już dać drugą nadstawkę. O, pięknie. No. Bardzo fajna pszczółka od pana Michała. Pierwszy rok. Z tamtego roku mateczka. Też już, już nakropu pełno. Po czterech dniach założenia. No, jeden dzień był taki deszczowy, no to praktycznie trzy dni intensywnie pracują. Fajna pszczółka. Zobaczymy kolejne rameczki. Wszędzie jest nakrop. Już jest waga swoja. Pięknie. No, jestem zadowolony. Pięknie. Wszędzie jest nakrop. Jak widać. O. Dużo mniszka jest tam u nas. No tam rzepak, ale rzepak jest jakieś pół kilometra. A tutaj mam zaraz pełno, niedaleko, pełno mniszka. No nie widać stąd, bo akurat drzewa zasłaniają. Takie nieugory. Nikt tego nie uprawia teraz. O, wszędzie jest. No i drzewa pewnie. Też mamy tu trochę drzew owocowych. Jabłonka zaczęła, no bo tam szczereśnia to praktycznie jak zakwitła, to to było u nas deszczowo. Zobaczymy, byłem na tamtej pasiece, to już były mateczniki. Także no nie wszystkie były z jajeczkiem, dopiero matka poskładała w niektórych, ale porobiłem wszystko. Powiększyłem gniazda.
Ustawiłem węzę. No, także widać, jak pracują. Pięknie. Cały czas. Intensywna praca. Mam nadzieję, że wytrzyma ta pogoda. Bo zapowiadałem cały tydzień deszcze, a dzisiaj też zapowiadali, ale jakoś przeszło. Także pozdrawiam. Tęczowa pasieka. Cześć.